Jest środa, 22 dzień maja. Tomasz Nykiel, witam Państwa bardzo serdecznie. Rozpoczynamy dziennik. Sprawdźmy, co w dzisiejszym serwisie informacyjnym. Kosztem 16,5 miliona złotych remontowany jest zespół pocysterski w Cieplicach. W kompleksie swoją siedzibę będzie miało Muzeum Przyrodnicze. W Jeleniej Górze rozpoczęły się pozimowe remonty dróg. Pracy jest co niemiara, szczególnie na głównych ciągach komunikacyjnych. Prawdopodobnie jeszcze w tym roku Cieplickie Muzeum Przyrodnicze zacznie funkcjonować w nowej siedzibie. Dobiegają bowiem końca prace remontowe i adaptacyjne pocysterskiego zespołu klasztornego.
Pomysłodawcą i inicjatorem przeniesienia siedziby muzeum do zespołu pocysterskiego, przywrócenia tradycji zbiorów szafgoczów i rozwinięcia szerszej działalności jest dyrektor Stanisław Firszt, który działania te rozpoczął w drugiej połowie 2008 roku, a stały się one realne rok później.
Przygotowywaliśmy nowe preparaty, dość duże. To już mówiliśmy wcześniej o słoniu na przykład indyjskim. Mamy jelenia zrobionego, mamy teraz robionego żubra, mamy tygrysy. Także duże preparaty, które mamy nadzieję, że tam pojawią się na wystawach przyrodniczych. Oczywiście będą też przeniesione wystawy tutaj stąd od nas, czyli będzie ornitologia, będzie entomologia, będzie geologia. To wszystko, no i jakieś wątki historyczne też pojawią się, no bo wiadomo, że zespół klasztorny, no i to jest dawna siedziba Biblioteki Schaffgotschów.
Muzeum powróci do centrum uzdrowiskowej części miasta, a konkretnie do pocysterskiego zespołu klasztornego. Prace remontowe i adaptacyjne przygotowujące budynek do pełnienia nowej funkcji mają zakończyć się lada dzień. Prawdopodobnie jeszcze w tym roku będzie można zwiedzać tam pierwsze wystawy.
Myślę, że do końca roku tego już jakieś wystawy się pojawią. Oczywiście będą na pewno wystawy czasowe, bo to łatwo zrobić dość szybko. Natomiast jeśli chodzi o stałe wystawy, to jakieś tam się pojawią, natomiast no, będzie to proces długotrwały. Myślę, że w przyszłym roku dopiero będziemy mogli liczyć na jakieś większe ekspozycje stałe, takie już docelowe, które będą uzupełniane przez następne lata, bo proces tworzenia i zagospodarowania muzeum na nowo to nie jest taka prosta sprawa i no, trzeba to rozłożyć w czasie.
Obiekt zespołu klasztornego z siedzibą Muzeum Przyrodniczego stanie się atrakcją turystyczną na tworzonym krajowym produkcie Południowo-Zachodni Szlak Cystersów.
To muzeum jest pomyślane jako instytucja, która ma służyć mieszkańcom, ale również kuracjuszom, W wypadku Cieplic miasto stara się inwestować w to wszystko, co jest tak, podnosi prestiż muzeum, pozwala zaspokoić czas wolny kuracjuszowi, a to też ważne. Natomiast pozostali przedsiębiorcy niech budują hotele, niech budują pensjonaty, niech się zajmują leczeniem. To wszystko razem dobrze będzie funkcjonowało.
Całkowita wartość projektu wynosi niemal 16,5 miliona złotych, z czego 70% to koszty z Regionalnego Programu Operacyjnego dla Województwa Dolnośląskiego na lata 2007-2013.
Na jeleniogórskich drogach pojawiły się ekipy remontowe, które zajmują się poprawą ich stanu po zimie. Problemy nie dotyczą tylko głównych ciągów komunikacyjnych, choć tam są największe.
Przedłużająca się zima dała w kość nie tylko mieszkańcom, ale i jeleniogórskim drogom. Dziur i miejsc, które wymagają naprawy, nie brakuje, co spędza sen z powiek przemierzającym nasze miasto kierowcom. Problem jest szczególnie widoczny na głównych ciągach komunikacyjnych.
Najwięcej na tych głównych ciągach komunikacyjnych typu, prawda, ulica Łomnicka, wylot na Zgorzelec, droga krajowa numer 3, czyli ulica Sobieskiego, ulica Wolności, Wojska Polskiego, czyli podstawowa sieć ulic, no po prostu, która jest mocno obciążona, niestety, ale wymaga pilnego remontu, czy ten remont już jest prowadzony.
Prace ruszyły i to nie tylko na głównych drogach. Boczne ulice także wymagają szybkich interwencji. Stan części z nich praktycznie uniemożliwia bezpieczną jazdę. Kierowcy powinni uzbroić się w cierpliwość.
Są ulice, które niestety ratujemy tak trochę interwencyjnie. Ulica Łomnicka, której nawierzchnię oceniam na jakieś 35 lat, po niej jeździmy bez remontu, bez niczego, czyli ta ulica po prostu no, straciła jakąkolwiek nośność, czyli nawierzchnia po prostu rozpada się to w kilka godzin. Tam po prostu musieliśmy, ludzie interweniowali mocno, musieliśmy wykonać to po prostu metodą bez frezowania, po prostu załataliśmy te dziury po to, żeby naprawdę tam zagrożenie jak najszybciej usunąć.
Naprawa dróg nie jest tania. Corocznie remonty kosztują budżet miasta setki tysięcy złotych. Włodarze szukają więc możliwości ich finansowania ze środków zewnętrznych. Jak mówi dyrektor Bigus, w tym roku kwota przeznaczonych na remonty pieniędzy może okazać się niewystarczająca.
Mamy na rok 2013 1 760 000 złotych. Trudno mi ocenić, czy te potrzeby, czy to zaspokoi wszystkie potrzeby. No, na dzień dzisiejszy rozpoczęliśmy te roboty szerokim frontem. Nie mam jeszcze rozeznania, ile wydaliśmy, bo te prace dopiero się zaczynają, to miesięcznie wpływają jakieś rozliczenia. Także w moim odczuciu ta ilość tych środków no, będzie niewystarczająca. Na pewno będziemy wnioskować do miasta Jelenia Góra, żeby jednak jakąś pulę jeszcze dodatkowo przyznać.
Dziury na głównych ulicach powinny zniknąć za około 2 tygodnie.
Dzienny oddział rehabilitacji psychiatrycznej Cieplickiego Szpitala MSW oferuje nie tylko pomoc specjalistów, ale również leczenie poprzez muzykę i sztukę. Inspiracją dla podopiecznych mogą być m.in. prace bogatyńskiego artysty Mariana Lorka.
Z oddziału korzystają dzieci i młodzież w zakresie różnego rodzaju dotykających je problemów. Wachlarz udzielanego wsparcia jest szeroki, także dla ich rodziców.
Problematyka dzieci, które się do nas zgłaszają, jest bardzo szeroka. Od zaburzeń psychicznych poprzez zaburzenia depresyjne, zaburzenia adaptacyjne, zaburzenia odżywiania, całościowe zaburzenia rozwojowe, czyli wszystkie problemy tak naprawdę, które dotyczą zdrowia psychicznego u dzieci i młodzieży.
Obecnie w oddziale opieką objętych jest 22 dzieci. Są to dzieci w wieku od 3 do 18 roku życia i w takim obszarze wiekowym się poruszamy. Jeżeli istnieje potrzeba, pacjent kończy 18 rok życia, a jest uzasadniona potrzeba dalszej opieki terapeutycznej i leczniczej, to wtedy występujemy o zgodę na dalsze leczenie i konstruujemy uzasadnienie.
W powrocie do pełnej sprawności pomagają nie tylko specjaliści, ale i muzyka czy sztuka. Mówi o tym Elżbieta Zakrzewska, która będąc dyrektorem szpitala w Bogatyni nawiązała kontakt z tamtejszym artystą, Marianem Lorkiem.
Pan jest niesamowity, dlatego że pan tak naprawdę wykonuje dużo rzeczy i wszystko oddaje na aukcje charytatywne albo na różnego rodzaju takie przedsięwzięcia i do szkół, i do przedszkoli, żeby to kogoś też cieszyło.
Tym razem Marian Lorek podarował swoje prace na dzienny oddział rehabilitacji psychiatrycznej dla dzieci i młodzieży. Surowcem prac artysty jest przycinana słoma, która układana w odpowiednie kompozycje tworzy obrazy o różnorodnej tematyce.
Jest taka mini wystawa stworzona, ale chcemy pokazać, co faktycznie można ze słomy zrobić, że słoma to nie tylko materiał, który można spalać, którym można się ogrzewać, ale również z którego można ładne prace wykonywać. W ramach terapii zajęciowej chcemy po prostu zainspirować dzieci, żeby również tak kleiły taką słomę.
Być może niebawem podopieczni oddziału staną się takimi artystami jak Marian Lorek.
Z sukcesami wracają zawodnicy Jeleniogórskiego Okręgu Jiu-Jitsu z ogólnopolskiego turnieju wiosny o Puchar Prezydenta Zielonej Góry. Impreza była zaliczana do eliminacji Mistrzostw Polski.
W turnieju wystartowało 83 zawodników z całej Polski. Barwy Jeleniogórskiego Okręgu Jiu-Jitsu reprezentowało 16 adeptów, będących członkami klubów z Jeleniej Góry, Mirska oraz Barcinka. Zawodnicy przywieźli wiele medali indywidualnych, a w rozgrywce drużynowej złoto.
Przy walkach, które były jako walki już zespołowe, pokonaliśmy wszystkich. 9 walk zespołowych, których każdy z każdym, bo to każda drużyna wystawiała Po trzech zawodników swoich. Wiadomo, że był to układ walka wygrana, reszta odpada i w tym momencie wychodziło po 9 walk na zawodnika. No i przegraliśmy z tego tylko dwie walki, 7 walk wygraliśmy, co dało nam pierwsze miejsce drużynowo w ogólnopolskim turnieju.
Jak mówi Mirosław Bołociuch, Jelenia Góra zaczyna liczyć się na arenie krajowych okręgów jiu-jitsu. Nasi zawodnicy regularnie przywożą medale i puchary, a ich umiejętności są coraz lepsze.
Dalej jesteśmy na piedestale, bo można powiedzieć, że kiedyś było tak, że jak się jechało na turniej, jak słyszało się słowo Jelenia Góra, no to każdy, <laughs> ha, co to Jelenia Góra? A teraz jak się jedzie i słyszy się Jelenia Góra, no to każdy już krzyczy uważaj, bo jest Jelenia Góra. I to mnie cieszy. I to jest właśnie to, co tutaj chciałbym zrobić, żeby jak jedziemy i słyszy się słowo Jelenia Góra, że już jest jakimś taką formą, która potrafi wiedzieć troszeczkę strachu dla zawodników.
Wyjazdy na zawody to jednak nie wszystko. Dzieci i młodzież obok treningów mają także szansę uczestnictwa w obozach sportowych.
W tamtym roku robiliśmy obóz sportowy wspólnie z Niemcami. W tym roku też robimy, część będzie grupa niemiecka na pierwszym turnusie obozowym i później będzie grupa starsza, ale w grupie starszej już nie będzie grupy niemieckiej. Na następnym roku już planujemy wyjazd do Austrii razem z grupą judoków z Łodzi, bo mamy dosyć zaległe kontakty, które można powiedzieć, że nam promują w tym wszystkim.
Na kolejny turniej zawodnicy Jeleniogórskiego Okręgu Jiu-Jitsu jadą już w przyszłą niedzielę.
Informację o sukcesach jeleniogórskich zawodników jiu-jitsu kończymy dzisiejsze wydanie dziennika. Ja dziękuję za uwagę. Do zobaczenia.
Sponsorem prognozy pogody jest firma Marles Nieruchomości. Domy, mieszkania, działki. Sprzedaż lub wynajem. Wirtualne wizyty 360 stopni.
Grande Roma, twoja ulubiona sieć pizzerii. Zadzwoń i zamów. Zapraszamy też do lokali w Cieplicach i na Zabobrzu.
Na czwartek w regionie synoptycy zapowiadają zachmurzenie. Do południa temperatura od 5 do 7 stopni, ciśnienie 1002 hektopaskale, wiatr słaby z północnego zachodu. Po południu temperatura od 10 do 12 stopni, ciśnienie 998 hektopaskali, wiatr słaby z północnego zachodu, nadal zachmurzenie.
Perfekcyjny smak rodzi się z najświeższych produktów. Grande Roma, Twoja ulubiona sieć pizzerii.
Sponsorem prognozy pogody jest Orient Kebab. Pizza i kebab na telefon.